8 czerwca, Edyta Nawrocka. Witam i zapraszam na serwis informacyjny.
Drużyna Miners Wałbrzych zmierzy się w najbliższą niedzielę z drużyną Jaguars Kąty Wrocławskie. Będzie to pierwszy mecz futbolu amerykańskiego na stadionie Aqua Zdroju. Na trybunach przewidziano 1000 miejsc dla osób, które chcą oglądać zmagania zawodników. Wszystkie bilety zostały już sprzedane. Wałbrzyszanie po raz pierwszy będą mieli okazję obejrzeć u siebie mecz futbolu amerykańskiego.
Wszystko naprawdę będzie rozkręcone na maksa, muzyka czy liderki, zawodnicy tutaj stoczą prawdziwą batalię, także wszystko się dzieje w niedzielę już od godziny 14:30. Jeżeli chodzi o skład, na mecz wystawimy w granicach 40 zawodników. Przeciwnicy legitymują się liczbą około 30. Może właśnie nie do końca to jest tak, że liczba ma tu aż takie znaczenie, aczkolwiek ma. To też pokazuje zainteresowanie, które ma tutaj miejsce w mieście, ponieważ jeżeli w 5 miesięcy stworzyliśmy naprawdę szeroki skład, to co będzie, jeżeli ruszymy z tym dalej? Zainteresowanie jest ogromne. Też warto wspomnieć, że tuż po tym meczu zorganizujemy ponownie rekrutację do naszej drużyny.
Stadion Aqua-Zdrój jeszcze nie gościł tego rodzaju imprezy. Jest to nowość. Mamy nadzieję, że takie mecze będą się odbywać u nas częściej. Ja nie ukrywam, że widziałem jakiś czas temu podczas akcji promocyjnej przeciwników. Wyglądali dość imponująco, tak to delikatnie ujmę, więc na pewno czeka nas twarda walka tutaj na boisku. Zapraszamy serdecznie.
Przeciwnik, z którym przyjdzie się zmierzyć Wałbrzyszanom, nie będzie łatwy, a z pewnością jest bardziej doświadczony.
Jesteśmy tutaj bardzo, bardzo Beniaminkiem, nie tylko Beniaminkiem, ale jeszcze bardzo, bardzo Beniaminkiem i spróbujemy tutaj zmierzyć się z drużyną, która jest naprawdę doświadczona, która jest prowadzona przez amerykańskiego trenera na kontrakcie, więc jest to spore wyzwanie i teoretycznie to oni są jednak o wiele, wiele bardziej tutaj stawiani w roli faworyta. Jednak po części ja tutaj naprawdę liczę na sporą niespodziankę i to, że mimo że jesteśmy tak zwanym underdogiem, czyli wychodzimy tutaj jednak z dołu i to oni są nad nami, to liczymy, że jednak uda nam się nawiązać walkę, a być może nawet zwyciężyć. To byłby prawdziwy hit, ponieważ powtórzę, tamta drużyna ma za sobą treningi od 3 lat, my od około 5 miesięcy.
Zasady futbolu amerykańskiego nie są proste, biorąc pod uwagę, że w Polsce sport ten nie jest szczególnie popularny. Z tego powodu na meczu pojawi się speaker, który na bieżąco będzie komentował to, co dzieje się na boisku i objaśniał zasady gry.
Nie oszukujmy się, nie jesteśmy zorientowani w regułach futbolu amerykańskiego, ale te podstawy zostaną przekazane na meczu, jak również będzie komentowane to, co dzieje się na boisku. Także będziemy mieli pełną wiedzę na temat tego, co się dzieje, no i będziemy się tego uczyć. Wszyscy się będziemy uczyć tego futbolu amerykańskiego.
I w moim przekonaniu to będzie świetny, świetny start, bo wydaje mi się, że każde tego typu wydarzenie będzie po prostu rodzinnym wydarzeniem. Będzie można się tutaj wybrać, zjeść amerykańskiego hot doga, zobaczyć cheerleaderki, zobaczyć, jak rywalizują ci gladiatorzy między sobą i też miło spędzić czas w fajnej atmosferze. Tak więc zaczynamy, ale myślę, że już na następne imprezy to nawet te ilości biletów będą większe. To tak już wybiegając lekko w przyszłość.
Mecz rozpocznie się w najbliższą niedzielę, 12 czerwca o godzinie 14:30. Na jakim etapie są prace związane z wydobyciem złotego pociągu i jak poszukiwanie zabytku wygląda w Polsce od strony prawnej? O tym dyskutowano podczas ogólnopolskiej konferencji naukowej wokół Złotego Pociągu. Konferencja odbyła się w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej im. Angelusa Silesiusa w Wałbrzychu. Poruszano zarówno tematy związane z historią Złotego Pociągu, jak i obecną sytuacją związaną z kontrowersyjnym odkryciem.
Wszystkie dokumenty są złożone u konserwatora zabytków. Czekamy na jego odpowiedź. Myślę, że może już w tym tygodniu będziemy coś wiedzieć więcej. Na terenie belgijskiej spółki Belgian Investment, z którą mamy podpisane porozumienie, zaczęliśmy prace porządkowe. Przygotowaliśmy teren pod ustawienie kontenerów socjalnych, przygotowaliśmy teren pod wydzielenie ogrodzenia. Pozabezpieczaliśmy pokradzione studnie, włazy ze studni, tak żeby nikt nie wpadł. No, takie prace porządkowe pierwsze są już wykonane.
Odkrywca Piotr Koper tłumaczył także, na czym będą polegały prace spółki XYZ na terenie, gdzie prawdopodobnie znajduje się Złoty Pociąg.
Będą wykonane 3 wykopy kontrolne, tak jak na naszej wizualizacji jest to przekazane. Te wykopy są w miejscach, są wytypowane w miejscach, w których spodziewamy się największego sukcesu, że tak powiem. I będziemy też czyścić zatokę. Chcemy odkryć starą infrastrukturę kolejową, którą zostawiła nam w spadku Trzecia Rzesza, a jest w tej chwili zasypana i chcemy to wszystko odkryć, odsłonić, pokazać.
Wśród prelegentów był także prezes zarządu Fundacji Tezaurus, który omawiał zagadnienia związane z cywilnoprawną problematyką rzeczy znalezionych. Jak się okazuje, znalazcy nie mają w Polsce łatwego życia.
Jeśli chodzi o poszukiwacze, to mamy niestety całą masę problemów, od kwestii naruszania swobody poszukiwań, zmuszania ich do uzyskania pozwoleń od konserwatorów. Czasami jest to zupełnie kuriozalne. Z tego robi się już nie poszukiwania, a badania archeologiczne, zmusza się ich do uzyskania nadzoru archeologicznego. No to są jeszcze kwestie dotyczące jakby samego już momentu znalezienia, co oni mają z tym robić, komu zgłaszać, przekazywać, jakie mają dokumenty z tego sporządzać, a niestety najczęściej mają masę kłopotów, czyli policję i prokuraturę na karku. Ja mam Przekonanie wynikające z dokumentów, z wiedzy, do której docieram na przestrzeni lat, że największa przestępczość to jest przestępczość urzędnicza. Niestety jest tak, że dławiona jest swoboda działania inicjatywy obywatelskiej, naruszane jest prawo do stania się, konstytucyjne prawo do stania się właścicielem rzeczy znalezionej i tutaj poszukiwacze są na razie na straconej pozycji.
Od grudnia staramy się wykopać 3 dziury i dalej jest to niemożliwe, dlatego chyba prawo nam nie pomaga.
Jaki jest stan prawny związany z poszukiwaniem zabytków i z czym muszą się zmierzyć odkrywcy, tłumaczyła Barbara Nowak-Obelinda, Dolnośląski Wojewódzki Konserwator Zabytków, która jest zdania, że ustawa, na mocy której prowadzone są poszukiwania, powinna zostać doprecyzowana.
Nie ma po prostu przepisów. Jest jedna ustawa o ochronie zabytków, która mówi, że konserwator zabytków wydaje to pozwolenie i nie ma tu powiązania z żadnymi innymi przepisami, za wyjątkiem przepisów przyrodniczych, czyli jeśli działamy na terenie Parku Narodowego i innego obszaru chronionego przyrodniczo, natomiast różne okoliczności, które mogą nastąpić, są znacznie szersze. I tego prawo tutaj nie bierze pod uwagę i nie przewiduje. My jesteśmy jakby trochę osamotnieni w tej decyzji, a w stosunku do innych organów, które byłyby nam potrzebne, czy też innych kompetencji, prawda, jak saper na przykład. My jesteśmy tutaj w roli jakby proszącego.
Zdaniem Barbary Nowak-Obelindy przepisy związane z wydawaniem pozwolenia na poszukiwanie zabytków wymagają kilku poprawek. W tej chwili cały ciężar decyzji spada na konserwatora zabytków.
Właściwie wydajemy pozwolenie tylko my. Oczywiście robimy tam w tym pozwoleniu klauzulę, że uzyskanie naszego pozwolenia nie zwalnia od uzyskiwania pozwoleń przez inne organy przewidzianych przepisami prawa. Ale sytuacje mogą być bardzo różne. Przede wszystkim w wypadku tych poszukiwań związanych z czasem II wojny światowej, no może być zagrożenie występowania materiałów wybuchowych, broni chemicznej itd. My jakby tylko wyobraźnia osoby wydającej pozwolenie tutaj wskazuje, jakiego typu zagrożenia mogą być i kto powinien być w składzie tego zespołu poszukującego, żeby do takiej sytuacji nie doszło.
Podczas konferencji głos zabrali także specjaliści objaśniający metodę badania georadarem i to, jak wygląda zgoda na badania tego typu od strony prawnej. Omówiono także kwestię odpowiedzialności za naruszenie przepisów ustawy o ochronie zabytków. Pojawiło się także wystąpienie mówiące o znaczeniu złotego pociągu dla promocji Wałbrzycha i okolic.
Ciała dwóch mężczyzn zostały odnalezione wczoraj późnym wieczorem w mieszkaniu przy ulicy Piłsudskiego. Sprawę bada prokuratura rejonowa w Wałbrzychu. Zbrodnia na Wałbrzyskim Nowym Mieście. W jednym z mieszkań w kamienicy przy ulicy Piłsudskiego odnaleziono ciała dwóch mężczyzn. Sprawę bada prokuratura. Na chwilę obecną możemy przekazać informację, że ujawniono zwłoki dwóch mężczyzn. Trwają czynności zmierzające do wyjaśnienia okoliczności zdarzenia. Tyle mówi prokurator rejonowy w Wałbrzychu Marcin Witkowski. W tej chwili trwają badania, jak doszło do tego, że mężczyźni zmarli. Czy zgon spowodowała jedna czy więcej osób i jakie były okoliczności. Jak poinformowała rzecznik wałbrzyskiej policji Anna Żegłowicz, ofiary miały 46 i 53 lata. Więcej informacji w tej sprawie poznamy wraz z postępami w śledztwie. Policja poszukuje trzech mężczyzn, którzy mogą posiadać informacje związane z podwójnym morderstwem na Nowym Mieście w Wałbrzychu. Policja prosi o przekazywanie wszystkich informacji na temat tych osób, a w szczególności ich miejsce pobytu. Wszelkie informacje prosimy kierować telefonicznie na numer alarmowy 997 lub numer oficera dyżurnego Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu 74 84 20 234 lub też osobiście w Komendzie Miejskiej Policji w Wałbrzychu przy ulicy Mazowieckiej 2. Jarosław Wójcik, lat 42, syn Henryka, bez stałego miejsca zamieszkania. Piotr Frankowski, lat 45, syn Jerzego, bez stałego miejsca zamieszkania. Andrzej Frankowski, lat 41, syn Jerzego, bez stałego miejsca zamieszkania. To będzie pierwszy tego typu festiwal w Wałbrzychu, Metal Mine. 20 sierpnia mury Starej Kopalni wypełnią się muzyką metalową. Koncerty zagra sporo zespołów, których nazwy będą stopniowo ujawniane. Impreza zapowiada się jako cykliczna. Stara Kopalnia kontynuuje tradycję organizacji imprez skierowanych do fanów muzyki. Po dwóch edycjach Kopalni Hip-Hopu, jednej Mine of House, czas na słuchaczy muzyki metalowej. Festiwal odbędzie się 20 sierpnia na scenie plenerowej, zlokalizowanej w pobliżu Ekowieży.
10 godzin, około, powiedzmy to około między 8 a 10 kapel, może 9, może 8. Mocno, metalowo, ogólnie powiem mocno i metalowo, bardzo mocno momentami. Impreza adresowana, no, gdybym powiedział tylko i wyłącznie dla tych ludzi, którzy słuchają tego rodzaju muzyki, to sugerowałbym, że wszyscy inni pozostali powinni pozostać w domu, a ja bym jednak powiedział, że wszyscy ci, którzy nie byli na tego rodzaju imprezie, żeby zdobyli się na trochę odwagi po prostu i przyszli.
Do tej pory są znane nazwy tylko dwóch zespołów, które zagrają na festiwalu. Z biegiem czasu będą ujawniane kolejne grupy, które wystąpią w Starej Kopalni.
Możemy mówić na dzień dzisiejszy o dwóch wykonawcach, czyli Decapitated, którzy będą obchodzić swoje 20-lecie na naszej scenie, i Obscure Sphinx, Te dwie kapele na dzień dzisiejszy, możemy o nich mówić. Cała reszta, wszystkie informacje dotyczące imprezy facebook.com Metal Mine Festival.
Impreza jest zapowiadana jako cykliczna, więc jeśli pierwsza edycja przyciągnie ludzi, prawdopodobnie odbędzie się kolejna w przyszłym roku.
Zapraszamy w niedzielę do Teatru Lalki i Aktora w Wałbrzychu na naszą ostatnią produkcję Kapelusz Pani Wrony, spektakl dla dzieci od trzeciego roku życia. Bardzo prosta historia o poszukiwaniu kapelusza, który zginął Pani Wronie, która kocha modę. Jak ten kapelusz zostanie odnaleziony i czy zostanie odnaleziony, to wszystko w niedzielę o godzinie 12:30. Zapraszam.
W ten weekend w teatrze będziemy tańczyć, będziemy śpiewać, będzie bardzo muzycznie. Zaczynamy w piątek od spektaklu Cynkowi Chłopcy. Młody reżyser Jakub Skrzywanek, debiutant, zrobił spektakl musical na podstawie reportażu Swietłany Aleksijewicz, ostatniej laureatki Nagrody Nobla. Reportaż o wojnie w Afganistanie. On dosyć przewrotnie postanowił o tej wojnie wyśpiewać w konwencji Festiwalu Piosenki Żołnierskiej w Kołobrzegu. Słyszymy hity wojenne, piosenki, które wszyscy znamy, między innymi Czerwone Maki na Monte Cassino w nieoczywistych, niebanalnych wersjach. Ten spektakl w piątek o godzinie 19:00. Serdecznie zapraszamy na tę wojenno-muzyczną podróż, a w sobotę i w niedzielę znowu muzyka. Schubert, Franz Schubert, jeden z najwybitniejszych kompozytorów wszechczasów. Jego muzyka zabrzmi na żywo, zagrają ją filharmonicy sudeccy, kwartet smyczkowy zagra kwartet Śmierci Dziewczyna. Franza Schuberta właśnie będziemy do niego tańczyć w Starej Kopalni, bo tam będzie się odbywał ten spektakl. W spektaklu biorą udział aktorzy Wałbrzyskiego Teatru oraz seniorzy z Uniwersytetu Trzeciego Wieku, jak wspomniałem, muzycy. To wielkie wydarzenie. Takiego spektaklu jeszcze w Polsce nie było. Gramy go w ten weekend, w sobotę o godzinie 19, a w niedzielę o godzinie 16 specjalnie, żeby Państwo jeszcze mogli zdążyć na mecz. Myślimy o Państwu, zapraszamy do teatru, zapraszamy nie tylko na mecze, zapraszamy na spektakle.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na kolejny wernisaż do Starej Kopalni. Tym razem rzeźby Sylwestra Ambroziaka, znanego artysty. Wielogabarytowe rzeźby pojawią się nie tylko w budynku galerii, ale również na przestrzeni Starej Kopalni. Pierwszy raz ten artysta będzie prezentował swoje prace w Wałbrzychu. Wielkie, na pewno warto przyjechać do kopalni, je obejrzeć. Zaczynamy 17 czerwca o godzinie 18. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam.
Chciałam bardzo serdecznie zaprosić na 37. Bieg Krasnali do Czarnego Boru. W tym roku bieg jest biegiem letnim, dzieci będą biegać. Zapraszam bardzo do Czarnego Boru w tą sobotę 11 czerwca na godzinę 11. Bieg odbędzie się na stadionie sportowym w Czarnym Borze. W biegu mogą uczestniczyć dzieci przedszkolne i dzieci ze szkół podstawowych. Jeszcze raz chciałam bardzo, bardzo zaprosić na tą sobotę. Proszę Państwa, do Czarnego Boru można dojechać bardzo prosto od strony Szczawna przez Strugę Lubomin. Stadion znajduje się zaraz za wjazdem do Czarnego Boru po prawej stronie i od strony Wałbrzycha przez Boguszów Gorce w kierunku Kamiennej Góry. Zapraszamy bardzo serdecznie na godzinę 11, 11 czerwca do Czarnego Boru.
To już wszystkie wiadomości, jakie przygotowali dla Państwa nasi dziennikarze w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego 50. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych24.com.